Czy jesteś gotowy odkryć sekretne sposoby na uwolnienie upragnionej energii seksualnej? Dzięki tym niezwykłym metodom będziesz w stanie osiągnąć szczyty swojej pasji. Zrób krok, aby poznać te proste, ale skuteczne sekrety, o których nie wszyscy wiedzą. Otwieramy przed Tobą drzwi do zupełnie innego seksualnego świata. Witam. Czy wierzysz, że popęd seksualny maleje z wiekiem? Być może jest to po prostu błędne przekonanie. W tym filmie w uczciwy i szczery sposób omówimy wpływ starzenia się na popęd seksualny. Zbadajmy wspólnie ten ważny temat. Rozdział jeden. Urzeczeni zapałem młodości, złożony związek między starzeniem się a pożądaniem seksualnym. Zbadamy naturalny wpływ okresu dojrzewania na pożądanie seksualne. Kiedy jesteśmy młodzi, seksualność znajduje się w centrum naszego życia ze względu na wpływ energii i hormonów w naszym ciele. Jednak w miarę jak się starzejemy, zastanawiamy się, czy ten ogień przygasł. Czy popęd seksualny rzeczywiście maleje wraz z wiekiem, czy też tylko ciało i umysł przenoszą się do innego wymiaru? Szukając odpowiedzi na to pytanie, przypomnimy sobie upalne dni młodości i spróbujemy zrozumieć, jak ewoluowała seksualność w tym okresie. Zobaczymy, że seksualność to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także doświadczenie duchowe i emocjonalne oraz to, jak doświadczenie to pogłębia się i nabiera większego znaczenia w miarę upływu czasu. W tym rozdziale, budując pomost pomiędzy energią młodości a mądrością starzenia się, odkryjemy, że pożądanie seksualne tak naprawdę nigdy nie zanika, a jedynie przybiera inną formę. Część dwa. Pożądanie seksualne ze stoickiej perspektywy, czy mądrość przychodzi z wiekiem? Zbadamy wpływ mądrości i doświadczeń, które przychodzą z wiekiem na pożądanie seksualne. Nauki stoicyzmu radzą nam kontrolować i równoważyć nasze pragnienia. Ale czy to oznacza, że popęd seksualny zanika całkowicie, czy też z wiekiem staje się on głębszy i bardziej znaczący? W tym rozdziale, przyglądając się życiu i myślom stoickich filozofów, zobaczymy, jak seksualność zostaje na nowo zdefiniowana dzięki mądrości starzenia się. Razem odkryjemy, że pożądanie seksualne nie jest tylko cechą młodości, ale także tego, jak z wiekiem zyskuje nowe znaczenie. Seksualność to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także połączenie doświadczane głęboko w duszy. W tym odcinku, przyjaciele, dowiadujemy się, jak starzenie się zmienia pożądanie seksualne i jak możemy rozumieć seksualność ze stoickiej perspektywy. Część trzy. Refleksje na temat zmian w ciele, na temat energii seksualnej, co niesie ze sobą wiek. Zbadamy wpływ zmian zachodzących w naszym organizmie wraz z wiekiem na energię seksualną.
Chociaż zmiany fizyczne są nieuniknione, ważne jest, aby zrozumieć, jaką rolę te zmiany odgrywają w pożądaniu seksualnym. W tej części omówimy, w jaki sposób energia seksualna zmienia się pod wpływem przemian, jakim ulega ciało i jak możemy chronić tę energię. Wraz z fizycznymi skutkami starzenia się, seksualność przenosi się do innego wymiaru. Rozdział cztery. Pożądanie seksualne i psychologia, wewnętrzna podróż wieku. Wpływ naszego umysłu i świata emocjonalnego na pożądanie seksualne staje się coraz bardziej wyraźny, gdy się starzejemy. W późniejszym życiu zaczynamy rozumieć, że seksualność to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także doświadczenie duchowe. Nasz stan psychiczny bezpośrednio wpływa na to, jak postrzegamy seksualność i jak doświadczamy tego pragnienia. Wraz z wiekiem przeszłe doświadczenia, wspomnienia i przywiązania emocjonalne prowadzą do zmiany kształtu pożądania seksualnego. Chociaż w młodości to pragnienie może być bardziej intensywne i powierzchowne, z czasem staje się głębsze i bardziej znaczące. W tej części omówiono, w jaki sposób ochrona naszego zdrowia psychicznego wzbogaca życie seksualne i jak seksualność wspierana równowagą emocjonalną daje większą satysfakcję. W tym momencie wpływ zdrowia psychicznego na popęd seksualny staje się wyraźniejszy. Dojrzewający umysł zaczyna widzieć seksualność z innej perspektywy. Oznacza to przedefiniowanie życia seksualnego. Skoncentrujemy się na tym, jak odporność psychiczna wzmacnia pożądanie seksualne i jak jasność umysłu pogłębia seksualność. Rozdział pięć. Stoickie taktyki podtrzymywania życia seksualnego w złotych latach starości. Późniejsze etapy życia są pełne doświadczeń, które powracają jako mądrość. Lata te to jednak także okres, w którym ujawniają się zmiany fizyczne. Jak te zmiany wpływają na popęd seksualny i jak możemy utrzymać to pragnienie przy życiu. Taktyki oferowane przez filozofię stoicką oferują sposoby ożywienia seksualności w starszym wieku. Stoicy podkreślają znaczenie utrzymywania równowagi i kontroli w każdym momencie życia. Filozofia ta zaleca, aby nie opierać się wyzwaniom starzenia się, ale żyć z nimi w harmonii. W miarę jak się starzejemy, szukamy sposobów na utrzymanie równowagi naszych pragnień seksualnych i energii. Podejście stoickie pomaga nam chronić i kierować tą energią. Omówimy również, w jaki sposób możemy poradzić sobie ze zmianami fizycznymi, które pojawiają się wraz ze starzeniem się i jak możemy zamienić te zmiany w zalety. Dowiemy się, jak doświadczać seksualności nie tylko jako potrzeby, ale jako satysfakcjonującego doświadczenia na każdym etapie życia. Będzie to odcinek, który podkreśli przesłanie, że starzenie się nie jest końcem życia seksualnego, ale jego głębszym i bogatszym początkiem. Rozdział sześć. Ożywienie na nowo, mądrość wieku i nowe wymiary seksualności. Jednym z największych darów starzenia się jest głębsze zrozumienie i mądrość życia.
Ta mądrość dodaje nowy wymiar nie tylko na poziomie mentalnym i duchowym, ale także w życiu seksualnym. Doświadczenia, które pojawiają się wraz z wiekiem, zapewniają wyjątkowe możliwości przedefiniowania seksualności i wzbogacenia naszego życia dzięki tej definicji. Jak zatem ta mądrość i doświadczenie wpływają na pożądanie seksualne i czy można je ponownie rozbudzić? W okresie dojrzewania seksualność jest często doświadczana jako intensywne i fizyczne pożądanie. Jednak w miarę jak się starzejemy, to pragnienie staje się głębsze i bardziej znaczące. Seksualność nie jest już tylko potrzebą ciała. Zamienia się w złożone doświadczenie, które obejmuje więzi emocjonalne i duchowe. W tym okresie stosunek seksualny staje się sposobem na nawiązanie głębokiej więzi między partnerami i uczynienie tej więzi trwałą, a nie pokazem siły lub poszukiwaniem szybkiej satysfakcji. Dojrzałość psychiczna i emocjonalna wpływa także na sposób postrzegania seksualności. Pożądanie seksualne nie jest już tylko chwilowym impulsem, ale stało się znaczącym działaniem, które znajduje miejsce w szerszej perspektywie życia. W tym okresie seksualność staje się mniej fizyczna, a bardziej duchowa. Ten duchowy wymiar umożliwia głębszą więź między partnerami i zmienia jakość relacji seksualnej. To nowe rozumienie seksualności, które wiąże się z mądrością, umożliwia obojgu partnerom lepsze zrozumienie siebie i większe wzajemne docenianie. Seksualność nie jest już tylko pożądaniem, ale także formą ekspresji, dzielenia się i głębokiego okazywania miłości. Mądrość, która towarzyszy starzeniu się, może sprawić, że twoje życie seksualne stanie się bardziej satysfakcjonujące i bogatsze. Oznacza to nie tylko zaspokojenie pragnień seksualnych, ale także zaspokojenie potrzeb emocjonalnych. Seksualność jest pełna pragnień, które często są niewypowiedziane, ale głęboko odczuwane. Zrozumienie ukrytych pragnień seksualnych kobiet może być kluczem do ustanowienia głębokiej więzi w związkach. Szczegóły tematu zamieściliśmy w naszym artykule, możesz kliknąć link, aby go przeczytać. Zmiany fizyczne są nieuniknione wraz z wiekiem. Zmiany te nie muszą jednak negatywnie wpływać na życie seksualne. Mądrość, która przychodzi z wiekiem, uczy nas, jak akceptować te zmiany i pogodzić się z nimi. Starzenie się organizmu nie oznacza spadku popędu seksualnego. Wręcz przeciwnie, może to być okazja do ponownego rozpalenia tego pragnienia na głębszym poziomie. Ponowne rozbudzenie pożądania seksualnego jest możliwe poprzez utrzymanie zdrowia fizycznego i psychicznego. Energia seksualna to nie tylko siła fizyczna, ale także zdolność umysłowa. Z wiekiem energię tę można wykorzystywać w bardziej świadomy i kontrolowany sposób.
Jak zachować energię seksualną i efektywnie ją wykorzystywać wraz z wiekiem? Odpowiedź na to pytanie nie tylko podtrzyma twoje życie seksualne, ale także sprawi, że będzie ono bardziej znaczące. Mądrość starzenia się nie polega na kontrolowaniu pragnień seksualnych, ale na nauczeniu się życia w pokoju z tymi pragnieniami. Zrozumienie, że seksualność może być satysfakcjonująca na każdym etapie życia, jest najważniejszą częścią tego procesu. Dzięki temu zrozumieniu możliwe jest przekształcenie zmian fizycznych, które pojawiają się wraz z wiekiem, w zaletę. Ożywienie życia seksualnego to nie tylko zaspokojenie potrzeb fizycznych, ale także zapewnienie satysfakcji emocjonalnej i psychicznej. Ten nowy wymiar seksualności nie tylko wzmacnia więzi między partnerami, ale także pogłębia relacje jednostki ze sobą. Ożywienie pożądania seksualnego wraz z wiekiem może przynieść szczęście i satysfakcję w każdym momencie życia. Oznacza to poprawę nie tylko życia seksualnego, ale także ogólnej jakości życia. Rozdział siedem. Więź emocjonalna i siła seksualności, głębokie znaczenie starzenia się. W miarę jak się starzejemy, zauważamy, że pożądanie seksualne ma tendencję do przechodzenia od pragnienia fizycznego do głębszego, emocjonalnego połączenia. W młodości seksualność jest najczęściej doświadczana jako poszukiwanie fizycznej satysfakcji, ale z biegiem czasu staje się jasne, że to doświadczenie staje się bardziej znaczące i trwałe. To jeden z najbardziej oczywistych przykładów tego, jak starzenie się może mieć pozytywny wpływ na życie seksualne. To głębokie znaczenie nie pozwala nam postrzegać seksualności jako zwykłej potrzeby i czyni ją bardziej więzią emocjonalną, dzieleniem się i wyrazem miłości. Wraz z wiekiem głębia emocjonalna na nowo definiuje pożądanie seksualne. Mądrość stoicka oferuje narzędzia potrzebne do ożywienia seksualności w tym okresie i efektywniejszego wykorzystania tej energii. Seksualność odgrywa ważną rolę w każdym okresie życia, a w starszym wieku rola ta nabiera innego wymiaru. Ten okres jest pełen mądrości i doświadczenia, a mądrość ta oferuje sposoby ożywienia życia seksualnego i nadania mu głębokiego znaczenia. Mądrość stoicka uczy nas, jak zarządzać naszymi pragnieniami i energią seksualną oraz efektywniej wykorzystywać tę energię. Utrzymanie życia seksualnego w starszym wieku nie polega tylko na utrzymaniu zdrowia fizycznego. Chodzi także o wspieranie zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Mądrość stoicka uczy nas postrzegać seksualność nie tylko jako potrzebę fizyczną, ale także jako doświadczenie psychiczne i emocjonalne. Filozofia ta oferuje narzędzia potrzebne do ożywienia seksualności w starszym wieku i nadania tej energii większego znaczenia. Pożądanie seksualne może się zmieniać wraz z wiekiem, ale zmiana ta nabiera większego znaczenia wraz z mądrością i głębią, jaką niesie życie.
Pamiętaj, że seksualność to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także połączenie emocjonalne i duchowe. Odkryj siebie i swojego partnera w tej podróży, ciesz się seksualnością w każdym wieku. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, było mi miło towarzyszyć Ci w tej podróży.